Podaniem uruchomić napastników, ale on też potrafi strzelać bramki. Strzelił bramkę z Widzewem i w lidze, i w pucharze. Strzelał bramki w reprezentacji, bo też przeciwko Niemcom bardzo ładną bramkę zdobył. W ostatnim sparingu też zdobył 3 gole, także to jest piłkarz, którego forma wyraźnie idzie w górę i trener daje mu szansę dzisiaj.
Kilka dni temu Rafał Wolski skończył 19 lat, konkretnie 10 listopada. I on jest w tej grupie młodych piłkarzy Legii, którzy dziś są obserwowani, mamy takie informacje, przez ludzi wysłanych przez włoskie kluby.
No tak, oczywiście, że to jest młody piłkarz i on może mieć jeszcze wahania formy, natomiast bardzo takie pozytywne wrażenie robi ten piłkarz, ponieważ dojrzałość w grze. On wszedł z piłki juniorskiej do pierwszego zespołu Legii Warszawa i radzi sobie naprawdę wyśmienicie, a zdobywane bramki najlepiej świadczą o tym chłopaku.
Przywitanie obu zespołów z kibicami. Nie ma dzisiaj kompletu. Jest kilkusetosobowa grupa kibiców z Gdańska w biało-czarnych.